Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jesteśmy właśnie w sobotni poranek przed pracą. Na chwilkę e, e, odkręciliśmy się od wyciągania towaru, który do nas przyjeżdża, jest tego dużo. No i tak powolutku do przodu, a mamy kilka rzeczy w promocji dla Was, jak zawsze, które chcielibyśmy Wam pokazać i zaanonsować. Nie wiem, od czego zacząć. Mamy coś dla spinningistów, coś dla karpiarzy, coś dla fiderowców i coś dla młodych adeptów sztuki spinningowej. A to może zaczniemy od młodych adeptów. Jak zastanawiacie się już, czy zarazić wasze dziecko wędkarstwem, to mamy coś takiego, co na początek może spełnić wasze oczekiwania lub po prostu ułatwić wdrożenie młodzieży w wędkarstwo spinningowe. Mamy tutaj taki zestaw spinningowy. Okuma Vibe się nazywa. Jest to wędka długości sto osiemdziesiąt centymetrów, tak do około dwudziestu pięciu gramów ciężar wyrzutowy. Jeżeli właśnie zastanawiacie się nad prezentem dla młodego wędkarza albo wędkarki, a chcielibyście to połączyć z wędkarstwem, to jak najbardziej taki zestaw będzie do tego się nadawał. Nie ma co się oszukiwać, nie jest to mega profesjonalny, ultra lekki i super nawijający kołowrotek i na najlepszych komponentach na świecie. Jest to taki zestaw startowy. Słuchajcie, ja wam powiem, ile on kosztuje. Zajrzymy sobie do Lightopa. On ze stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych aktualnie kosztuje sto złotych. sto złotych to nie jest dużo. Jeżeli nie wiecie, czy wasze, wasze dziecko polubi wędkarstwo spinningowe, czy wciągnie się, czy poczuje chemię z wędkarstwem spinningowym, to nie warto na początek przepłacać. Też zdarza się, że małe dzieci po prostu o sprzęt nie dbają tak jak dorośli mężczyźni. Gdzieś to ląduje w krzakach, w piachu, jest gdzieś tam zdeptane i wiecie, czasami szkoda po prostu dziecku kupić zestaw za tysiąc złotych, a później się okaże, że nie wiem, przelotki są połamane, kołowrotek zapiaszczony i po prostu szkoda. Natomiast tutaj za stówkę mamy już coś, co może na początek nadawać się do łowienia szczupaków, okoni, gdzieś weekendowo, urlopowo, wakacyjnie. Następnie, jak już po sezonie stwierdzicie, że wspólnie z młodym adeptem, że chce iść dalej, brnąć w wędkarstwo spinningowe, podnosić swoje umiejętności, więcej będzie łowić, wówczas troszeczkę więcej też będzie wymagać od sprzętu i wtedy też dla Was przygotujemy jakiś zestaw, powiedzmy, na, dla bardziej zaawansowanych młodych adeptów. Natomiast taki na start w formie testowej, wakacyjnej lub w formie prezentu jak najbardziej będzie się nadawał dla młodego chłopca czy dziewczynki za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Okuma Vibe z nawiniętą już żyłeczką. Dołożyć tutaj tylko, e, tylko przyponik, powiedzmy wolframowy czy jakiś surflonowy, e, obrotówka, mała gumka. Już można młodzież powoli zarażać tą piękną dyscypliną, tym pięknym hobby, jakim jest wędkarstwo. Następnie, a to jak jeszcze jesteśmy przy spinningu, pokażemy Wam kołowrotek, który w ostatnim czasie jest, to też jest paradoks, bo w sumie jak jest najlepiej sprzedawalnym się, to nie powinniśmy go pokazywać, tylko te najmniej sprzedawalne się. Ale jeszcze mamy go dużo, może warto by było przybliżyć, bo jeżeli szukacie kołowrotka do połowu białorybu, gdzieś tam na Trout Area jeździcie, chociaż teraz nie jest za bardzo sezon na Trout Area, ale na jesieni się zacznie, jak będzie troszeczkę chłodniej, wówczas może się przydać, tak? Jakieś ultralightowe okonki na wędeczki, powiedzmy do trzech i pół, czterech, pięciu gramów. Mamy tutaj właśnie kołowrotek w rozmiarze tysiąc, jest to Mitchell M X dwa. Też nie jest to kołowrotek z najwyższej półki, natomiast zadziwiająco płynnie pracuje. Tak przyjemnie kręci się tym kołowrotkiem. W dodatku jest na niego tak bardzo dobra cena, że sprzedaje się bardzo szybko. Ja myślę, że chyba jeszcze siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć sztuk mamy na stanie, więc warto by było ten stok zdjąć do końca, żeby mogły wjechać jakieś w jego miejsce kolejne nowe kołowrotki. Szpula nie za płytka, nie za głęboka, tak jak wspomniałem, bardzo przyjemnie pracujący kołowrotek, nic nie puka, nic nie, nie stuka. Parametry na szybko, jak znajdziemy, są aluminiowa szpula, pięć łożysk, przełożenie pięć dwa do jednego, sześćdziesiąt dwa centymetry nawoju, dwieście osiem gramów wagi. No nie jest to najniższa waga może na rynku, natomiast też e, trzeba zwrócić uwagę na to, że ten kołowrotek jest bardzo tani. Nie nakleiłem sobie ceny, zaraz Wam wszystko opowiem. Ze stu czterdziestu dziewięciu złotych jest przeceniony na dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za fajnie naprawdę pracujący kołowroteczek do ultra lekkiego łowienia. Niecała stówka. Możemy do tego dobrać sobie na przykład wędkę, nie wiem, Flagman Areata albo Select Sprint. Są ciekawe modele w bardzo dobrej cenie, właśnie do, e, dopasować można do tego kołowroteczka. E, a poczekajcie, bo poczekajcie chwilę.
Bo tak patrzę, że ta areata jest nawet w takich trochę nawet podobnych kolorach. E, trochę takiej szarości, grafitu, stalowej, jakieś takie wstawki pomarańczowo-czerwonawe. Myślę, że nawet nieźle to razem wygląda. Więc przy okazji pamiętajcie też, że flagman Areata mamy, o już nie pamiętam, cztery albo pięć modeli różnej długości i ciężaru wyrzutowego, ultra lekkie kije, dość miękkie do połowu białorybu, e, tęczaków, e, wzdręg, kleni, jazi, na najmniejsze przynęty. I tutaj już za nieco ponad dwie stówki byśmy mieli fajny zestaw, do tego cienka żyłeczka, pakiecik przynęt i można łowić. Odłożymy sobie tutaj na razie tą areatę, więc jak najbardziej Mitchell M X dwa w rozmiarze tysiąc poleca się do łowienia. Jak jesteśmy przy kołowrotku, to nadal pociągniemy temat, natomiast już pójdziemy w stronę karpiarstwa. Mamy tutaj Mivardi e, Omicron F S M K dwa. Jest to kołowrotek z wolnym biegiem, karpiowy. E, jakby ktoś potrzebował kołowrotka właśnie z wolnym biegiem, bo boi się, że gdzieś tam przyśnie na rybach, żeby mu e, karp nie zdjął e, zestawu, nie popłynął gdzieś, nie, nie, nie utopił, to właśnie dla śpiochów mamy tutaj dobrą betoniarę z wolnym biegiem. Mamy tutaj w pakiecie jeszcze taki e, miękki, fajny pokrowiec, żeby to sobie zabezpieczyć na czas transportu. Tak, na pewno mamy tutaj quick draga. Zobaczcie, jak krótki jest ten hamulec. Wystarczy go tak przekręcić. Zabetonowany, zluzowany. Oczywiście ustawiamy sobie wolny bieg. Mamy wolny posuw szpuli, jeden klips, mamy zabezpieczenie pod szpulą, żeby nam gdzieś tam żyłka się nie wplątała, jak złapie troszeczkę luzu podczas nawijania. Duży, wygodny knop i oczywiście standardowy karpiowy design, czyli czarny. Jeszcze dodatkowe parametry techniczne. Trzeba pamiętać o tym, że Mivardi jest to firma pochodząca z Republiki Czeskiej. To postaramy się po czesku przeczytać, co ten kołowrotek w sobie zawiera. Dla nas czeski jest taki troszeczkę śmieszny, często e, podobne słowa mają zupełnie inne znaczenie. Ja myślę, że dla Czechów tak samo, nawet kiedyś nawet rozmawiałem z jakimś Czechem gdzieś tam za granicą e, i oni też się śmieją z języka polskiego, na przykład jak może być samochód, samolot, jak to sam jeździ, sam lata, i oni też dokładnie w ten sam sposób śmieszkują sobie z naszego języka, jak my z ich języka. No to czytamy teraz po czesku. osiem plus jeden zapuzdrenych nerezowych lożisek. Czyli łożysk mają osiem plus jeden.
Precyzni ukladni w lasce. E, więc tutaj by chodziło o precyzyjny hamulec. Pewności grafitowe telo, mm, czyli mamy węglowe body, tak? Cały, cały jakby korpus. Robustni snekowe so, sołkoli. Nie wiem, co to jest. Precyzni predni brzda, czyli chyba precyzyjny przedni hamulec. Ekstra plocha odcha, odchozawa wićka plus nachradni kowowa chluboka ciwka. Nie wiem też, co to znaczy. Odlechcena kowowa ciwka optymalizowana pro dalekie chody. A resztę Wam podlinkujemy parametrów. No przełożenie cztery plus jeden. Dwudziestki piątki nałożymy tutaj. Poczekajcie, bo jeszcze nie powiedziałem najważniejszej kwestii, jaki to jest rozmiar. I wiecie, że na pudełku nie mamy podanego rozmiaru. A opis mamy uniwersalny do kilku rozmiarów kołowrotków. To jest dziesięciotysiączka. Więc na tej dziesięciotysiączce dwudziestki piątki nawiniecie tutaj aż osiemset siedemdziesiąt metrów. Przełożenie cztery i pół do jednego, dlatego tak płynnie pracuje. Łożysk osiem plus jeden, e, grafitowe body, aluminiowa szpula, e, precyzyjny quick drag i oczywiście mm, wolny bieg. I to wszystko teraz. E, ten Mivardi Omicron F S M K dwa kosztował trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, co było najniższą ceną ostatnich trzydziestu dni przed obniżką, a w tym momencie dwieście sześćdziesiąt dziewięć. dwieście sześćdziesiąt dziewięć. W tym materiale to tyle. Częstujcie się zestawem spinningowym dla młodzieży, fajnym ultralightowym kołowrotkiem, mocnym, znanym i lubianym kołowrotkiem karpiowy, karpiowym Mivardi Omicron. To wszystko znajdziecie na naszej stronie fatfish kropka p l. Oczywiście w pierwszym komentarzu pod filmem podlinkuję Wam te artykuły, żeby łatwiej było je znaleźć. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.